Hej, cześć, siemano, z tej strony Rados, witam was w drugim odcinku z gry LEGO Batman poza Gotham. Yy, jesteśmy po pierwszej misji takiej, można powiedzieć, wstępnej. <clears throat> Yy, I no, już żebym więcej nie gadał, może lepiej będzie. Możemy przechodzić do, do grania w tą grę, do przechodzenia misji, nie? Dobra, i to tyle, tyle. Aha, jeszcze muszę tutaj tym się zająć. Kontrol. Bomba. Bombastycznie. <laughs> Nie no. Dobra, i co? Aha. Postawić. Tu mam bombę. I tutaj o. Super. Oj, biedny Robin. Okej. Wyciągamy spo... No, no, no dawaj, dawaj, dalej, dalej, dalej. Już? Dobra, bo myślałem, że puściłem znowu. Bez tego. Tu Batman mógł być niewidzialny. Więc już sobie odpalam tą niewidzialność. Okej. To jest pewnie dla Robina, dlatego sobie nie mogę tego wziąć teraz. Pana w pancerzu sobie bierzemy. Czekamy, aż się rozwali, już nawet możemy zmienić się na Robina. Nie możemy. Aha, jeszcze dźwignia. Już myślałem, że to jest ten wyłącznik. Dobra. <laughs> Ale śmiesznie podskoczył. Okej, zmieniasz się w jakiegoś uzdolnionego mechanicznie gościa. Technicznie bardziej. Okej, to dobrze, wiemy, co trzeba zrobić. C. No, no kurde. Kliknąć się nie chciało. O, C. I C. Proszę bardzo. No to co, szybki wstępik tutaj. Przejście do misji i zaczynamy. O, jeszcze. No przecież.
Hmm. Some kind of spaceship. Its composition suggests it came from outside the solar system.
Maybe we should contact Martian Manhunter to check it out from the Watchtower.
Yeah. Go contact him on the Justice League communicator.
Oh. Okay. Sure. We're doing my idea!
How wonderful!
Hey! You, you change your mind about my idea? Are we going out?
But, sir, your dinner. Huh? But it's your favorite, and I cut the crusts off.
I don't think he's mad about the food.
Master Bruce, I say, whatever's come over him?
No to ciekawe.
I don't know, Alfred! Watch out!
Pętał go gościu.
My word, he'll destroy the entire Batcave.
Not if we stop him first, Alfred. Let's see if we can get his attention. It's no use being stuck down here.
Dobra. Yy, rzucamy.
Maybe we can get closer to him somehow.
Musimy się obrócić, skaczemy. I skaczemy, niszczymy cię, gościu. No praktycznie rzeczy niszczymy. To trzeba było kontrol? Nie, C, C trzeba było klikać. Klikamy OK. Dobra, lecimy dalej. Jak mówiłem, te dwie pierwsze misje bez przedłużania. A z następnymi już się, już sobie poradzimy raczej doskonale.
Not to worry, sir.
I mimo tego, że nie będę wiedział, co tam się będzie działo, no to nie będzie tak źle.
I'll get past those flames.
O, akurat, chodź tutaj nam zniszczysz te żelazne obiekty. Dziękuję bardzo. O, jak super. Dobra, Alfred, wyłączysz swój tryb yy, tego twojego ognia. Aha, tutaj dla Robina jest. A tutaj mogłem coś ułożyć. Aha, i pewnie będę mógł to aktywować, to będzie zbiornik na wodę. A nawet nie muszę tego aktywować, widzę, że się samo aktywuje. Robin już tutaj czeka. Oczywiście szybko zmieniamy na Robina. Weź zbierz tą całą kasę. Kurde, myślałem, że uda mi się zebrać i od, i od razu zmienić. Naprawdę. No. Kurde. A czemu ja się... Naprawdę. Słuchajcie, przepraszam was bardzo, ale chyba coś, jak widzicie, no, coś nie odpowiada. Tak ostro nie odpowiada.
No, muszę niestety zresetować, więc zaraz się yy, widzimy po krótkim cięciu. Dla was krótkim, dla mnie nie, ale widzimy się zaraz. Dobra, słuchajcie, jestem już mniej więcej yy, w tym miejscu, gdzie ostatnio się nam Robin zgliczował. Oczywiście tam się znowu zaczepiły pieniążki, ale ja już nie zamierzam tego tutaj brać, nie? <laughs> Już po ostatnich przeżyciach wolę nie. Tutaj oczywiście zbiorę, ale od razu Ctrl i Ctrl i C. Okej. Okay. Prawdopodobnie muszę... Aha, w taki sposób... A czy tutaj mogę przejść? Mogę, oczywiście, że mogę. Dobra, lecimy poddenerwować trochę Batmana. No, chyba trochę za blisko nawet podszedłem. Dobra, jesteśmy gotowi na klikanie C oczywiście. Klikamy, klikamy. Okej. Udało nam się. I teraz co tu się stanie? Aha. O, tam już jest monetka, to może ta monetka nam podboostuje trochę. Dobra. Kontrol. Cóż my tutaj... Nie, no nie gadaj, że znowu... Dobra, ho! Już się bałem, że znowu się gdzieś zaklinowałem i będę musiał znowu od nowa to robić. Okej. I Batman sobie ucieka, my oczywiście lecimy za nim. Gdzie on zniknął?
Whoa! That's not good!
Dobra, już nawet po te pieniążki nie idę, wątpię, żeby mi się udało je zebrać.
Oh dear, he's disappeared into that cave.
We can't follow him in the dark. It's too dangerous.
Agreed, sir. I believe there is a suit around here for such an occasion.
Ha, i to stąd mamy właśnie to. O, tam Adam West w prawym górnym rogu. Czekasz, go ktoś uratuje. No niestety nie tym razem. Dobra, i lecimy od razu. Dobra, dawaj, leć, bo tam widziałem, bateria mi się powoli kończyła.
Batcomputer, Emergency Defense Protocol Code S J B nine nine.
Protocol verified. Non-lethal neutralization of intruder. Identify threat.
Batman. You won't hurt him, right?
Affirmative. Stun missiles only. Targeting computer locked. Initiating defense procedure.
Batcomputer, disable the Batmobile! Ugh, darn, too late.
Okej.
I see he's still familiar with the Batmobile defense systems.
I just hope he remembers who he is. We've got to stop him.
Dobra, pamiętam, w ostatnim nagraniu się mocno nad tym męczyłem, bo nie mogłem znaleźć jednego detala, zresztą tak jak to było raz, pamiętam, yy, no, tam jakaś misja w Marvelu z X-Menami, z tego co pamiętam. No, teraz tutaj idziemy. To jest dla kontrol. Aha, on może tu swoją tackę ukopać tutaj. Ale śmieszne. Ja lepiej się włączę, żeby to wszystko poukładać. O, mini zestaw wykopał w ogóle. To jest ciekawe dopiero. Nie chcę się, kurczę, tutaj wyłożyć na tym samym błędzie co wcześniej. O, chyba się nie wyłożę. Dobra, już myślałem, że tak samo jak wcześniej będę szukał, ale jednak do, o dobrej rzeczy pomyślałem. Dobra. Kontrol. I czekamy na C, aż znajdzie dobry tam. No. Aż, aż tam to odblokuje wszystko.
This is no time to go fishing.
It's got weapons too, Alfred. This should disable the Batmobile.
Okej. Mądre to mądre. Okej. Aha, jeszcze skrzydełko oczywiście. Musi być. Jest Batmobil. Dobra, najpierw jeszcze sobie zbierzmy tutaj tą monetkę. I lecimy wsiadać i niszczyć. No tyle. I to było, było na tyle. Lecimy budować kolejny pojazd.
Oh, so much for that idea.
He's getting away, sir.
Muzyczka w ogóle fajn, fajna pod klimat. Dobra, tutaj widzę, by był potrzebny Alfred bardziej. Butle tutaj. A, teraz butla z gazem. Nie wiem, jak to się... To jest chyba z, z ga gaz śniegowy, coś takiego się nazywa. Nie wiem dokładnie, ale bez różnicy. <laughs> Śmiesznie przesuwa Alfreda. Dobra. Dawaj, zmień, zmień, zmień mi go. Dawaj, podejdź, zdążysz, zdążyłeś. O! Alfred, chodź tutaj. Wyłącz to, dziękuję bardzo. Lecimy na górę.
Ciekawe, że to wszystko rozmontowane jest akurat. Dobra, tutaj trzeba wszystko rozwalić, żeby nie było. O, to na pewno trzeba rozwalić, bo tam widziałem, że się świeciło. No, to przy okazji sobie zdobędziemy troszkę tych procentów na tego doświadczonego bohatera, czy tam doświadczony przywódca. Po nagraniu tego zerknę, jak to tam było, się nazywało. Albo nie zerknę, zobaczymy. Tutaj jeszcze zniszczymy to. I myślę, że... Aha, jeszcze to na środku. I myślę, że już będę mógł ułożyć. O! Kontrol, mały przyjaciel hejka. Muszę ci niestety wyłączyć, bo przypadkiem cię włączyłem. Na razie mi potrzebny nie jesteś.
Okay, I think this will work better than the Bat.
Mówisz, powinno zadziałać lepiej. O, no to Alfredem. <laughs> Dobra. Czy zadziała? No, nie zadziała, ale zawsze coś. Jeszcze, jeszcze nam zniszczy za jeden, dwa takich, takich pojazdów i no i zniszczymy go.
I think we're running out of Bat vehicles.
We must get to the Batwing control, sir.
Widziałem tam te klocuszki, więc od razu tutaj wezmę to, pozbieram.
It's our only chance.
Najpierw oczywiście ułożę to. Okej, to jest dla tego małego Robinka. W sumie wejdę sobie, pozbieram te monetki. Oczywiście. Ale tutaj interesuje mnie oprócz tego jeszcze jedna rzecz, bo tam jest taka jedna monetka za tymi tymi. Ty, Alfredzie, też tutaj oczywiście możesz wejść. Aha, dobra. Nie, to... Oj. <laughs> Biedny Alfred, dobra. Kontrol. Kontrol. Przytrzymujemy. I kontrol. I znowu kontrol. I tym razem nie kontrol, a C. Klikamy. Dobra, lecimy dalej. O, przeżyłeś. Myślałem, że nie żyjesz. Ale dobra. No. I tutaj do widzenia. Takie trochę do widzenia.
Well, there goes our only chance.
The backup computer, sir.
Oh, right! Backup computer!
Komputer zapasowy. Czego to by ten Batman nie miał w tej Batjaskini?
O, sześćdziesiąt co uzbieraliśmy tych klocków. To ciekawe. Sobie zrobimy od razu z tego mini zestaw, jak możemy. Będziemy mieli od razu dwa mini zestawy do kolekcji. Tylko oczywiście najpierw monetki. Bo jak już sobie leżą, to nie próżnujemy. No. I mini zestaw nam powinien wypaść, oczywiście. I jeszcze monetki się rozsypały. Leżą wolno, to sobie zbierzemy. Mini zestaw, L shift.
One Batwing coming right up.
Na wynos. O. I minigierka. Tutaj. Taka fajna, bo takie fajne, bo w sumie masz grę Lego, ale w tej grze Lego masz taką jeszcze minigrę Lego. To jest właśnie takie fajne. Mam nadzieję, że to nie występuje tylko jedno, jednorazowo w tej misji. Ale może nie. Control. Znaczy jaki control? Fu, spacja. <laughs> Już się przyzwyczaiłem do tego kontrola, kontrola. A to trzeba tylko po prostu wleźć na ten guzik. Ale zdążyłem. I to tak. Okej, ale nie czekamy, tylko lecimy dalej. Okej. O, i bat... Bat... <laughs> Ale klatkuję. Batmobil? Nie, nie Batmobil. Batolot? Bat-samolot chyba. <laughs> Klatkuję śmiesznie to. Kurczę, nie wiem jak to się nazywało. Bat... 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 Bat-samolot chyba, bo on dostawał... Dodawał dosłownie...
We should get inside the Batcave before Master Bruce decides to destroy it.
A, bat skrzydło. Nie bat, nie bat e, samolot, nie bat, yy, nie batlot, nie bat samolot, tylko bat skrzydło. Ciekawa nazwa. Nie wiem, czy to się faktycznie tak nazywało. Ale może i tak. Dobra, kończymy cię, kolego. Do widzenia.
Danger! Batmobile armor breached.
Okej.
Oh, my goodness!
I didn't know he could even do that!
Ciekawe. Gdy bohaterzy walczą z bohaterami, to dopiero wtedy się dowiadują o swoich maksymalnych...
I've never seen Bruce act this way. It's gotta be something messing with his mind.
I do hope Master Bruce isn't upset that I use the Batmobile for grocery shopping.
Dobra, o swoich maksymalnych umiejętnościach. Kurde, nie walniesz... A, walnął mnie, patrz co za drań. Ho, ale się wyrobiłem. Dobra, dawaj, weź mnie tym. Oj, biedny Alfred. Chociaż w sumie... A, jednak musisz. Myślałem, że sobie przeskoczę po prostu. A biedny Alfred sobie nie poradził. No niestety. Dobra. Przechytrzyłem go. A czemu takie zwolnione tempo? Aha, bo coś tam spadło. Już wiem, czemu takie zwolnione tempo. Patrz, jak cię teraz przechytrzę. Nie, jednak nie będziesz walił. Myślałem, że będziesz walił. A jednak nie walisz.
Now's our chance.
Szybko, szybko.
This is going to work for Master Bruce's sake.
Kur... Oj. <laughs> Dobra. Dawaj, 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 dawaj. Oj. <laughs> Spadło mi się trochę. Tylko nie spadnij, bo znowu zaraz mi się zlagujesz.
Must strike now, sir.
Będę musiał zapisywać punkt kontrolny. I do widzenia. Jeszcze tak dwa razy i się żegnamy ze świata tutaj podziemnego. Można powiedzieć, z Batjaskini. Kurde, patrz, wyłapał mnie. O, teraz mi się udało. No. Dawaj, dawaj, szybko. No, dawaj, weź mnie zaraź tym. Szybciej będzie. No dawaj, dawaj, dawaj. W sumie to żartowałem. Git. Udało się. Ty miałeś ryknąć tutaj, czy co ty chciałeś zrobić? I teraz pewnie będzie zwolnione tempo. Oczywiście, że tak. Fajnie skok wygląda w zwolnionym tempie. Dobra.
Come on, Batman! Snap out of it!
Otrząśnij się, właśnie, otrząśnij się. Dawaj, dawaj! Ty kurde. No, jeszcze się wywalił. Jeszcze zdechnie. Jednak nie. Dobra, udało się. Już myślałem, że będę się z tym męczył. Jak z nie wiadomo czym.
I never thought It would come to this.
Master Bruce, please! Your dinner's getting cold.
A ten o tym samym. Zbiorę sobie tutaj i go walnę. On mnie stąd wygoni oczywiście. I jeszcze ostatnie żyćko mu zostało. On w ogóle w środku robi to samo, co tutaj właśnie. On tak jakby tym steruje. To jest właśnie ciekawe. No i po co wchodzisz, no? Ja rozumiem, że mu kolacja stygnie, ale... Oj, nadziałem się. <laughs> Ale dobra, przynajmniej szybciej teraz będzie. Nie będę musiał mu przed tym uciekać. Dobra. Fajnie ten skok wygląda w zwolnionym tempie. O, patrz, i tak dostałem. A, no klocki mi spadają na dół. Co to ma być? Śmiej się, śmiej.
This is turning into a really weird day.
O. Muzyczka sobie leci z radyjka. Ja wiem, nie możesz tego słuchać. No ciekawe w ogóle jest to, że już w drugiej misji walczymy ze swoim wspóln-, tak, tak zwanym wspólnikiem.
Batman, wait! It's me, Robin. You know, Tim Drake. Uh, we're a team, remember? We're supposed to fight the bad guys. Please! I'm your friend!
Sorry.
Batcomputer, cancel defense protocol.
Protocol cancelled.
But just so we're clear, I'm Batman. I don't need friends.
You sure? I mean, how else did I get through to you if it wasn't for your emotions?
Emotions had nothing to do with it. One of the panels in the Batmobile shorted out. The electrical charge must have counteracted the mind control.
I'm pretty sure it was my speech.
It was a good speech, sir.
It wasn't the speech. The question is, who was trying to control my mind, and why?
Hey!
No pictures, please.
Hmm.
Mm-hmm. Yeah! We're in. Sorry about that, Mister Luthor.
Don't worry, Croc. That strength of yours will come in handy once we're on the Watchtower. With the power of its binary fusion cannon, I can hold the world to ransom and demand to be made president.
But Lex, baby, being president is so last year.
Grundy Stark.
No, Batmolka zakończyła się powodzeniem, chyba. Chyba powodzeniem, bo no trochę, trochę się zniszczyło w tej yy, Batjaskini, ale jeśli to była misja Batmolka, no to, no to raczej uważam ją za udaną. No, teraz tylko trzydzieści sześć procent, ale tak jak już mówiłem w ostatnim odcinku, nie zajmujemy się kompletnie tym. Jak się uda, to się uda, a jak nie, to się tym nie przejmujemy. No, odblokujemy, odblokowujemy Alfreda. I czy to wszystko? To wszystko, dobra. Jeden klocek, poziom ukończony i kontynuujemy tryb fabularny.
Thanks for the heads up, Caped Crusader. Our sensor array was malfunctioning. Scanning the object now.
Be careful. It fired some kind of mind control beam.
Yeah, and it was only my speech that broke the power of the brainwashing.
It wasn't your speech.
I like to pull legs, not arms.
You gotta go on a diet, Grundy. I got no leverage.
Oh, terrific. Now I stink.
She was talking about me.
All right, all right. We have to hurry in case the real Hawkman shows up.
Oh, we took care of that.
<laughs> Good thinking, Joker.
You ever been to outer space, Grundy?
Of course. What's outer space?
The object does come from outside the solar system. Your computations were correct, Caped Crusader.
I know. I...
Caped Crusader?
The comlink to Earth has failed.
Hmm. It seems the fault lies elsewhere. We cannot fix it from here. Green Lantern, I will require your assistance.
Okej. Czyli złoczyńcy nam się tutaj wdarli. No nieciekawie. Nie powiem. No ale no, jak na razie to uważam, że jest to odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Ja was wszystkich żegnam. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.